Witam Państwa serdecznie. Czerwiec, proszę Państwa, jest miesiącem szczególnie ważnym dla polskiej martyrologii. W czerwcu obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci polskich ofiar niemieckich obozów koncentracyjnych, czyli rocznicę pierwszego transportu Polaków do Auschwitz, czyli można powiedzieć rocznicę utworzenia de facto obozu macierzystego Auschwitz, czyli tak zwanego Stammlager. Dzisiaj również mijają no prawie że równo trzy lata od wywiadu udzielonego na telewizji Republika, w którym miałem przyjemność, czy, czy może nieprzyjemność raczej, mówić o sytuacji panującej w niemieckich muzeach i o tym, jak te muzea słabo albo faktycznie w ogóle informują na swoich stronach internetowych o polskich ofiarach. Wydaje się, że czerwiec, taki właśnie miesiąc pamięci, powinien skłaniać nas do pewnej refleksji, co dzieje się z pamięcią o polskich ofiarach, czy polskie ofiary w Auschwitz, czy polskie ofiary w miejscach pamięci w Niemczech są dobrze upamiętniane. Wydaje się, że zanotowaliśmy jednak regres, porównując na przykład rok dzisiejszy, rok obecny z rokiem dwa tysiące szesnastym. Przypomnijmy, co się zmieniło przez te lata. Przede wszystkim na teren obozu Auschwitz nie można wnosić polskich flag na drzewcu, a przecież polska flaga to nie jest jakiś kawałek szmatki, który zmięty można wnosić w kieszeni i później go rozwijać. Flagę wnosi się na drzewcu po prostu. Jeśli chodzi o niemieckie muzea i ich narrację historyczną na, prowadzoną na ich stronach internetowych, też nic się nie zmieniło, pomimo tego, iż przesłaliśmy korespondencję odpowiednim instytucjom e, państwowym i politykom. Nadal, nadal sprawa wygląda, proszę Państwa, e, tak samo. E, przypomnijmy, o co chodzi. Trzy lata temu e, dyrektor Muzeum e, Miejsca Pamięci w Ravensbrück, czyli miejsca byłego obozu koncentracyjnego dla kobiet, tak zwanego piekła polskich kobiet, w którym z czterdziestu tysięcy polskich więźniarek przeżyło osiem tysięcy, była to największa grupa um, tych więźniarek w, w całym obozie. Dyrektor tego muzeum poinformowała, że nie może informować o, czy nie będzie, nie chce informować o polskich e, więźniarkach z tego powodu, że musiałaby wymieniać wszystkich. Podobna sytuacja panowała i panuje do, do, do dzisiaj i na stronach internetowych muzeów w Dachau, i Buchenwaldzie, i w innych miejscach e, pamięci. Czy można powiedzieć, jest to taki zwarty front przeciwko pamięci o polskich ofiarach. E, w Dachau e, Też poinformowano, pracownik Muzeum Dachau poinformował nas, że przecież więźniowie z Polski, to jednoznacznie należy rozumieć tych więźniów jako Polaków. Dana odpowiedź taką, że mm, przecież może to oznaczać równie dobrze polskich Żydów, no już odpowiedzi raczej nie udzielił, nie chce wnikać w narodowość ofiar i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu, proszę Państwa, jesteśmy zbywani, jesteśmy marginalizowani jako naród. Wspomnijmy, na czym dokładnie polega problem z, ze stronami internetowymi niemieckich miejsc pamięci. Ten problem może się dla takich mniej bacznych obserwatorów wydawać nieoczywisty. Mianowicie na stronach internetowych właśnie z takich muzeów jak Ravensbrück, Dachau, Buchenwald, Sachsenhausen, um, oczywiście wśród ofiar wymieniani są zawsze i słusznie Żydzi, a Cyganie, czyli Sinti, Roma. Natomiast o Polakach zawsze te strony internetowe milczą, nawet jeżeli w takich przypadkach jak Dachau czy Ravensbrück były to największe grupy ofiar. Wobec Polaków i innych narodowości stosuje się inną taktykę, wymieniając tylko i wyłącznie alfabetycznie miejsca pochodzenia, miejsca pochodzenia tych ofiar, tak aby po prostu polskie grupy, polskie ofiary, można powiedzieć, rozwodnić w grupie kilkudziesięciu innych krajów. Podobna taktyka również stosowana jest na stronach Wikipedii, gdzie również wymienia się zawsze Żydów, a później alfabetycznie ofiary z innych krajów, ewentualnie komunistów, homoseksualistów, świadków Jehowy, natomiast Polaków jako drugą największą grupę w niemieckich obozach koncentracyjnych, a przypomnijmy, że Polaków, samych Polaków nieżydowskiego pochodzenia zginęło między sześćset tysięcy a milion, Polaków zawsze się pomija. Trudno nie zauważyć tutaj um, wielkiej konsekwencji muzeów niemieckich, również redaktorów Wikipedii. Jest to ewidentnie zorganizowana akcja polegająca na zacieraniu śladów w najbardziej poczytnych i cytowanych źródłach. Również zastanówmy się, jak wiele osób na przykład odwiedzi, odwiedza faktycznie te niemieckie muzea, a ile osób wchodzi na strony tych muzeów. Dzisiaj wiadomo, młodzież w szczególności wyszukuje informacji w pierwszym rzędzie w internecie. Jest to sprawa wyjątkowo oburzająca i jeżeli polski rząd, polskie instytucje, polskie organizacje patriotyczne nic nie zrobią, proces ten będzie postępował i nie dziwmy się temu, naprawdę nie dziwmy się temu, że młodzi Niemcy przyjeżdżający na przykład do Muzeum Powstania Warszawskiego są zszokowani w ogóle tą historią, historią mordów na Polakach, historią ludobójstwa na Polakach, bo nie dość, że w szkołach ich o tym nie uczą, do tego jeszcze w sposób bezczelny i dobrze zorganizowany pamięć o Polakach w Niemczech po prostu jest usuwana. Wspomnijmy też ważną sytuację, która miała miejsce rok temu na obchodach bodajże w Ravensbrück podczas rocznicy wyzwolenia. Pani dyrektor tego obozu, ta sama właśnie pani Eschenbach, zarzuciła Polakom dominowanie obchodów poprzez nadmierne rzekomo odśpiewywanie, prawda, patriotycznych pieśni, wnoszenie flag, pewnie też w nadmiarze te, te flagi raziły, a doszło także do tego, że nie wolno na teren obozu wnosić symboli Narodowych Sił Zbrojnych. Jest to sytuacja przecież o tyle absurdalna, że jedne z najdzielniejszych oddziałów na przykład w Powstaniu Warszawskim wywodziły się właśnie z Narodowych Sił Zbrojnych, prawda, scalonych lub e, niescalonych z Armią Krajową. Należałoby się zastanowić, czy przyjdzie taki moment w Muzeum Ravensbrück, kiedy na teren obozu nie będzie można wnosić symboli Armii Krajowej albo batalionów chłopskich, bo przecież e, oskarżenia o antysemityzm też przez niektóre e, fanatyczne czy ekstremistyczne kręgi były wysuwane, prawda, że Armia Krajowa e, zabijała Żydów. Takie głosy też e, podnosiła między innymi Gazeta Wyborcza, prawda, w słynnym artykule z dziewięćdziesiątego czwartego roku w rocznicę powstania. Tak więc, proszę Państwa, warto, warto podnosić takie, takie tematy, dlatego że w zasadzie powinien być to sygnał alarmowy dla, dla Polaków, dla organizacji patriotycznych. Jaki jest nasz cel? Wspaniale byłoby, gdyby w końcu za rok na teren obozu Auschwitz-Birkenau mogli wchodzić Polacy z polskimi flagami na drzewcach, a nie zwiniętymi gdzieś w rulonach. A w Ravensbrück, w Dachau czy w innych instytucjach, żeby zasiadały osoby bardziej Polsce przychylne, nie szykanujące Polaków, którzy chcą upamiętnić swoje ofiary czy pamięć swoich bliskich i żeby mogli wnosić barwy odznaczenia oddziałów czy partyzanckich, czy oddziałów związanych z Powstaniem Warszawskim, bez bycia oskarżanym o to, że wnoszą symbole organizacji antysemickich, prawda, czy żeby wysuwane były równie absurdalne oskarżenia. Po prostu jest to dzielenie ofiar na ofiary gorsze i lepsze. Przypomnijmy też, że w tym roku na przykład w Ravensbrück były, byli przedstawiciele Antify. Nie jest to organizacja umiarkowana, ta sama Antifa, prawda, z polską kotwicę, symbol P w Bostonie Uznała za symbol neonazistowski. No. Tak więc nie było żadnych problemów z tym, że Antifa wraz ze swoimi flagami, oznaczeniami bierze udział w obchodach. Problemy pojawiają się, jeżeli ktoś chce wejść w koszulce N S Z. Tak więc naszym celem byłoby to, aby, aby w tych właśnie miejscach pamięci zasiadały osoby przychylne Polsce, szanujące przede wszystkim pamięć wszystkich więźniów, wszystkich narodowości i informujące adekwatnie o tym, ilu ludzi ginęło, z jakich narodowości, jakie były największe grupy ofiar. Jest to bardzo proste. Jest to naprawdę bardzo proste. Wystarczy wejść na stronę Auschwitz, UNESCO, prawda, i tam te grupy są wyszczególnione. Żydzi, Polacy, Sowieccy, jeńcy wojenni i Sinti, Roma, prawda, Cyganie są wyszczególnieni jak najbardziej. Natomiast to, co próbują robić niemieckie muzea, to usuwanie pamięci o polskich ofiarach, a w kraju wiemy, co się dzieje. W kraju z kolei nie można wejść z polską flagą na teren Auschwitz. Wydaje się, że sytuacja się pogarsza, tak więc działajmy, działajmy razem, aby tę sytuację zmienić i żeby obchody za rok wyglądały inaczej, żebyśmy mogli upamiętniać e, um, swoje ofiary w sposób godny. Dziękuję bardzo.